Archiwa Polskiej Akademii Umiejętności i Polskiej Akademii Nauk w Krakowie to miejsce niezwykłe, przepełnione historią, pamięcią, tradycją. Niezliczone tomy zbiorów, spuścizn i kolekcji kryją w sobie prawdziwe dzieła, arcydzieła. Pierwsze miedzioryty, które pojawiły się na ziemiach niemieckich w latach 30. XV wieku, nie były zbyt udane. Dopiero Martin Schongauer, rytownik z Kolmaru, jako pierwszy potrafił wykonywać swoje miedzioryty nieskazitelnie schludnie, odbijać czysto i wyraźnie w dużych nakładach.
Pierwsze miedzioryty w takiej formie, w jakiej znajdujemy je na dzisiejszych współczesnych wystawach, ukazały się na terenach niemieckich w latach 1430. Początkowo nie były zbyt udane. Dopiero Martin Schongauer, rytownik z Kolmaru, jako pierwszy nadał im bardzo ładny estetycznie kształt. Wprowadził on pewną nowość. Zaczął płyty rytować bardzo głęboko i bardzo skrupulatnie wykonywał cięcia, które dawały bardzo czysty i krystalicznie ostry obraz. Na grafice Zaśnięcie Najświętszej Marii Panny widzimy, jak skomplikowany rysunek potrafił już osiągnąć Martin Schongauer. Ale sceny religijne to nie było jedyne, co wprowadził. Zaczął on także rytować ryciny, które miały prawdopodobnie praktyczne przeznaczenie. Mamy tu takie tarcze herbowe, nie wiemy dokładnie, ale prawdopodobnie były one wykonywane po to, żeby dekorować pudełka albo żeby stanowić ekslibrisy. Martin Schongauer, początkowo kompozycje jego były bardzo skomplikowane, jednak pod koniec twórczości niektóre jego ryciny wyglądają bardzo współcześnie. Wyglądają jak szyld. Schongauer też jako pierwszy zaczął przedstawiać na miedziorytach sceny rodzajowe. Przykładem takiej ryciny jest młynarz z osiołkami. Kolejną nowością, którą Schongauer wprowadził w grafice, była próba rytowania dużych płyt. Nie zawsze mu to wychodziło. Widzimy tutaj na przykład rycinę Bitwa Świętego Jakuba pod Klawichą, która jest bardzo cennym i rzadkim miedziorytem. I widzimy tutaj, że Schongauer, zdając sobie sprawę, że niezbyt kompozycja tutaj jest udana, porzucił tę płytę i była dopiero po jego śmierci odbijana około roku 1600.
Ale w ostatniej tutaj prezentowanej scenie Niesienie Krzyża możemy zobaczyć, jak na dużej planszy Schongauer już z czasem sobie bardzo dobrze radzi. Wartość naukowa tych rycin dla historyków sztuki polega przede wszystkim na tym, że według nich możemy datować inne obiekty. I te obrazy bardzo często opierały swoje wzory właśnie na rycinach Schongauera. Rozwój techniki miedziorytniczej bardzo się dzięki niemu posunął, ponieważ pierwsze miedzioryty były w zasadzie tylko konturowe i robione przez złotników w celu, żeby zachować sobie wzory, jakie wykonywali na tabliczkach metalowych, którymi zdobiono później różne pudełka. Potem dopiero wprowadzono szrafirunek kreskowy. Ten szrafirunek kreskowy polegał po prostu tylko na tym, że kreski z boku dodane udawały cień. Cechą tych wszystkich jeszcze pierwszych rycin było to, że one były bardzo płytko cięte, więc niewiele odbitek można było z tego uzyskać. Natomiast Schongauer tutaj pod każdym względem rozwinął te sposoby rytowania i płyty były zarówno głębokie, jak i miały bardzo szeroki repertuar cięć. I kiedy zaobserwował to Albrecht Dürer, to Albrecht Dürer właśnie początkowo wzorował się na rycinach Martina Schongauera. Jeżeli będziecie Państwo dzisiaj na jakiejś wystawie widzieli miedzioryt, proszę zastanowić się, czy dorównuje on jakością i klasą wykonania tym, które wykonywał Martin Schongauer pod koniec XV wieku.
Więcej niezwykłych eksponatów znaleźć można w katalogu zbiorów artystycznych i naukowych na stronie pauart.pl.